No hejka, witam was serdecznie kochani w autobiografii. Dziś mam przyjemność pokazać wam Peugeota pięćset osiem w wersji G T Coupé. Tak naprawdę to nie jest coupé, tylko hatchback, ale wiadomo, że teraz w brandingu wszyscy brandują wszystko jako coupé. Mamy suwy coupé, mamy hatchbacki coupé, więc mamy również Peugeota pięćset osiem Coupé. Zacznijmy może od wyglądu zewnętrznego. Pamiętam, kiedy to auto wyszło w dwa tysiące osiemnastym roku, no to po prostu jak zobaczyłem go, to miałem nogi z waty. Samochód jest po prostu nieziemsko śliczny, jest przepiękny, naprawdę ładnie narysowany, taka gładziutka linia, nie ma tu żadnych jakichś niepotrzebnych przetłoczeń. Auto jest agresywne, mamy z tyłu ciemne lampy, tak jak to powinno wyglądać, mamy dosyć masywne koła i mamy najlepszy według mnie feature, jeżeli chodzi o motoryzację, czyli drzwi bez ramek, które są super, nie tylko z przodu, ale również z tyłu. Auto prezentuje się naprawdę kozacko, czy to w wersji tak jak ta brandowanej coupé, czy to w wersji kombi. Jeżeli chodzi o wygląd zewnętrzny, to na zewnątrz mamy tutaj kilka takich, wiecie, dodatków świadczących o tym, że Peugeot chce aspirować do miana klasy premium i chce być również samochodem już nie francuskim i kanapowym, tylko takim francuskim i agresywnym. Między innymi mamy tutaj te kły. Spójrzcie, jak one nam się pięknie tutaj świecą. One są światłami do jazdy dziennej oraz są kierunkowskazami. Wygląda to naprawdę super. Mamy tutaj znaczek Peugeota, bardzo zdenerwowany lew i na górze pięćset osiem, żebyśmy wiedzieli, z czym mamy do czynienia. Grill francuski, designerski, jakieś tutaj rąbiki, chromiki, pierdolniki. Same reflektory technologii Peugeot Full L E D Technology świecą dosyć w porządku i mają takie niebieskie widmo światła. Auto jest naprawdę ładnie narysowane, już nie wiem, co tu więcej o nim mogę powiedzieć. Spójrzcie, jaka tu jest w ogóle galeria jakichś przetłoczeń, jakichś załamań, nawet dach ma takie przetłoczenie na samej górze. Narysowany jest pięknie, tutaj klapa nam się kończy takim leciutkim ducktailem, przechodzi to wszystko w lampy. Spójrzcie w ogóle lampy tylne, to jest magia. Ja bardzo lubię czarne auta z czarnymi lampami. Spójrzcie, jak tutaj wygląda w ogóle otwieranie samochodu. Tutaj nam lampy się z nami witają. Siemanko, dzień dobry. No piękne auto, piękne auto. Jak już jesteśmy z tyłu, otwórzmy sobie bagażnik. Bagażnik dosyć postawny. Niestety nie mamy tutaj elektrycznego otwierania bagażnika, ale w sumie ja nie narzekam.
Otwieramy sobie tutaj podłogę. Pod podłogą mamy jakieś tam gaśnice, pierdółki, pierdółki. Bagażnik postawny, taki foremny, jedna siateczka, dużo miejsc, w których możemy sobie zahaczać siateczki. Klapa jest ciężka, ale jak ciężka, to podobno porządna. Tutaj mamy znaczek G T, ojej, jaki to jest agresywne auto. Ok, moi drodzy, siadamy sobie do środka, a wnętrze w tym samochodzie? No wnętrze jest trzydzieści razy lepsze niż z zewnątrz. Zapraszam. Ok, moi kochani, jesteśmy za kierownicą Peugeota pięćset osiem drugiej generacji i teraz będziemy mogli skonfrontować to, czy wygląd zewnętrzny tego auta idzie w parze z wyglądem wewnętrznym tego auta i czy idą w parze te designerskie smaczki z właściwościami jezdnymi, które sobą ten samochód prezentuje. Na samym początku omówię wygląd deski rozdzielczej, która jest naprawdę niesamowita. W Peugeocie to wszystko nazywa się iCockpit. Pamiętamy jeszcze bodajże dwieście siódemkę, trzysta ósemkę. Tam e, te Peugeoty to były pierwsze Peugeoty, które miały zegary ustawione nad kierownicą. Kierownica była zmniejszona, zegary nad kierownicą na takiej budce. Peugeot to reklamuje tym, żeby po prostu nie patrzeć na zegary przez kierownicę, tylko żeby patrzeć na zegary bezpośrednio i żeby to nikomu w niczym nie przeszkadzało. Tak samo to też jest zaprojektowane w pięćset osiem, tutaj to nazywa się iCockpit. Wszystko już przeszło na wyższy level, nie mamy tutaj żadnego analogowego wskaźnika, wszystko nam jest pokazywane za pomocą ekranów i to nawet dobrej jakości. Centralnym punktem, który wpatrujemy się w większość czasu oprócz widoków za szybą, jest właśnie ten główny ekran, który miał być licznikiem. Ten ekran ma kilka trybów pracy, dwa kolory, które nam wyświetla. Ja sobie jeżdżę na motywie niebieskim. Mamy jeszcze motyw miedziany, który jest takim jakby nawiązaniem do prototypowego samochodu bodajże Peugeot Oxia, coś ten deseń. Ja aktualnie jadę na trybie zegarów nawigacyjnym. Tryby zegarów wybieramy sobie tym pokrętłem i zaczynamy od liczników. Jak wybieramy ten tryb zegarów, od razu pokazuje nam się bardzo fajna animacja. Wszystko przechodzi płynnie, bez żadnych zacięć. Ekran jest ostry jak brzytwa i w trybie liczniki no wyświetla nam liczniki. Ciekawostką jest to, że obrotomierz idzie w drugą stronę niż prędkościomierz. Zegary są no takie normalne, no nie ma tutaj jakichś wodotrysków, nie ma tutaj nic jakiegoś super szczególnego. Wygląda to dosyć schludnie. W centralnym miejscu pomiędzy dwoma licznikami jest cyfrowy prędkościomierz. Po bokach mamy wskaźniki paliwa i wskaźnik temperatury cieczy chłodzącej w nowym samochodzie. Nowy samochód zawsze u mnie dostaje za to plus. Przechodzimy sobie w następny tryb, jest to minimalny, idealny na noc, taki jakby night panel w Saabie, tylko że zaadoptowany przez Peugeota. No zegary nie pokazują nam zupełnie nic, Oprócz naszej prędkości, oprócz znaku, jeżeli mamy czytanie znaków w samochodzie i oprócz biegu, na którym aktualnie jedziemy. Jest to super minimalistyczne, powiem wam tak, mi się to podoba, aczkolwiek nie jest to mój ulubiony tryb, z którego korzystam w tych zegarach. Następny jest osobisty. Ja aktualnie sobie wybrałem tutaj po prawej stronie muzyczkę, po lewej stronie przeciążenia. Jest tutaj kilka tych trybów, możemy sobie to ustawić za pomocą tego głównego ekranu infotainment, do tego przejdziemy troszkę później. No i później mamy powrót do nawigacji. Nawigacja podoba mi się najbardziej, jest taka najnowocześniejsza, tak myślę, i bardzo dobrze koresponduje z resztą wnętrza, które jest no niesamowite. Wnętrze w tym Peugeocie podoba mi się super, podobało mi się od zawsze, podoba mi się i będzie mi się chyba podobało na wieki, bo jest mega nowoczesne, jest nowocześnie narysowane, pomimo tego, że auto konstrukcyjne jest chyba z dwa tysiące dziewiętnastego czy osiemnastego roku, więc mamy tu już prawie cztery lata, to to wnętrze dalej wygląda super, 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 super świeżo, jest mega nowoczesne i w żadnym innym samochodzie nie widziałem tak nowoczesnego wnętrza. Peugeot tutaj pod względem designu ustanowił no taką poprzeczkę, do której inni mogą równać. Oczywiście mamy również Mercedesy, mamy również Audi, no ale tam to jest na troszkę innym designersko poziomie, tam to jeszcze jest takie dosyć normalne, a tutaj dzięki temu, że właśnie iCockpit nam te zegary wyniósł na sam czubek deski, no to wszystko wygląda jak w jakimś, nie wiem, U S S Enterprise albo innym statku floty kosmicznej. Omówiliśmy sobie zegary, to teraz przejdźmy do deski rozdzielczej, która wykonana jest z bardzo mięciutkiego, przyjemnego w dotyku materiału. Materiał jest miękki, nic nie skrzypi, jest to taka jakby plastikowa guma. Mamy tutaj przeszycie prawdziwą nitką, więc super. Poniżej mamy pseudokarbonową wstawkę i tutaj e, zaskoczenie, bo karbon jest miękki. Ugina nam się pod palcem, wygląda to super. Tutaj mamy plastik piano. Wiemy, że piano jest ładne, ale palcuje się niemiłosiernie. Plastik piano został wkomponowany drugi ekran, który jest zwrócony w stronę kierowcy. Ja bardzo kocham, jeżeli ekrany są zwrócone w stronę kierowcy, bo to jest takie, wiecie, ty tu jesteś kierowcą, ty tu rządzisz i ten ekran w Peugeocie właśnie tak jest zwrócony. Poniżej tego ekranu mamy taką jakby klawiaturkę, e, przyciski szybkiego wyboru, muzyczka, e, klimatyzacja, nawigacja, co nam się dzieje z samochodem, telefon, jeżeli mamy połączony, aplikacje oraz ustawienia. Jest to dosyć intuicyjne. Denerwuje mnie to, że jeżeli chcemy cokolwiek pozmieniać w klimatyzacji, to nie mamy fizycznych gałeczek, tylko musimy dotykać, tutaj się przeklikiwać i tak dalej, i tak dalej. To jest dosyć denerwujące dla mnie. Nie jestem przyzwyczajony do ekranowania wszystkiego, natomiast no jeżeli tak to projektanci załatwili, to tak to jest. Plusem tego rozwiązania jest to, że gdziekolwiek nie jesteśmy, czy w muzyce, czy w nawigacji, to możemy sobie tą temperaturę niezależnie zmieniać, więc no chociaż tyle. Poniżej mamy takie przyciski niefizyczne, dotykowe, one są troszkę haptyczne. Jak je naciskamy, jest taki Nie wiem, czy to jest moje placebo. Jest dźwięk, jest chyba taka mikrowibracja. Nie wiem. Szyba, obieg zamknięty, szyba tył, wyłączenie klimy. No standardzik. Wygląda to fresh, jest ok. Poniżej mamy tunel środkowy, który jest mega, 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 mega mocno rozbudowany, jest wysoki. Super dużo miejsca nam tutaj zajmuje. Dzięki temu to auto nas tak opatula. Tunel środkowy tej wersji piano. Tutaj mamy schoweczek dosyć głęboki, wchodzi mi tutaj cała dłoń. W schoweczku mamy gniazdeczko dwanaście woltów. Nie wiem, czy już ktoś jeszcze używa dwunastowoltowych gniazdek, natomiast tutaj takie gniazdko jest do rejestratora idealnie. Poniżej tego tunelu mamy tutaj taki schowek jakby. Tutaj wchodzi nam ręka. Mamy tam dwa gniazda U S B. Cup holder podświetlany ambientem. Jest to fajne rozwiązanie, podoba mi się to. Wracając, mamy tutaj z takiego mniej palcującego się plastiku matowego e, taką jakby połać tego plastiku, w którym zatopiony jest starter silnika, selektor trybów jazdy, selektor skrzyni biegów oraz przycisk wajcha od hamulca ręcznego. Wszystko wygląda w skrócie schludnie, nie podoba mi się tylko ten selektor zmiany biegów. On leży w dłoni dosyć wygodnie, jest ergonomiczny, natomiast jego design jest według mnie no nie, nie, nie trafia w moje gusta. Pokażę wam, jak działa wybór trybu jazdy. Ustawimy sobie sport. Zmienia się co? Zmienia się to, że samochód nam od razu zredukował. Obwódki zegarów są takie jakby, jakby bardziej czerwone. Dodajemy gazu, szybka redukcja. Auto jedzie. Dźwięk się chyba zmienił na głośniejszy, dłużej te biegi trzyma i, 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 i wyższe, wyższe obroty są tutaj akceptowane przez naszą elektronikę. Przechodzimy znowu na normal i normal to jest ten tryb jazdy, który ja kocham najbardziej. Samochód jest normalny, nie jest ospały, nie jest jakiś super ociężały. Mamy jeszcze tryb Eco. No w trybie Eco auto ma odczuwalnie wolniejszą reakcję na gaz, skrzynia sobie wolniej zmienia. Samochód ma taką tendencję do żeglowania, także tryb Eco nie jest moim ulubionym. No i nie za często trzeba tego trybu Eco używać, ponieważ auto aktualnie nam spala pięć i cztery dziesiąte litra na sto kilometrów. Jest to według mnie dosyć w porządku wynik. Mamy tutaj dieselka turbo doładowanego, więc jest ok. Nie jest to może nowa Toyota Yaris Hybrid, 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 ale akceptowalny poziom spalania. Nie mówiłem jeszcze o reszcie designu w tym samochodzie. Podobają mi się e, te tutaj krateczki nawiewów, bo są takie trzy D, są takie podwójne, tutaj troszkę chromiku, tutaj rameczka chromik, tutaj piano, które się brudzi. No i teraz co? Karbon na drzwiach jest już twardy, tu jest jeszcze miękki, tu już jest twardy, tu mamy miękko, klameczka metalowa zimna, chyba metal.
Nie, plastik. Pod klameczką plastik, tutaj pseudoskórka. Tu już nam się zaczyna robić twardo, no ale to jest akceptowalne. Tu jest miękko, tu mamy schoweczek, on się tak fajnie otwiera, jest mega głęboki, możemy nam chować dużo ciekawych e, rzeczy. Ok, omówiliśmy sobie deskę, to teraz przejdźmy do kontrowersyjnej rzeczy w tym wnętrzu, czyli do kierownicy. Kierownica jest mega malutka, ona jest wielkości Logitecha G dwadzieścia dziewięć, takiego do grania sobie w PlayStation. Tak też wygląda jak ten Logitech G dwadzieścia dziewięć do grania w PlayStation. Tak się też trzyma i takie odczucia nam przekazuje. Układ wspomagania w tym samochodzie jest elektryczny. Nie ma tutaj jakichś, wiecie, pomp hydraulicznych i tak dalej, i tak dalej. Elektryka i ten elektryczny feedback też dostajemy tutaj, bo no, koła nam nie mówią, co się dzieje, nie, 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 nie opowiadają nam o każdym kamyczku, na który najeżdżamy, tylko po prostu kręcają i skręcają dosyć lekko. Układ kierowniczy jest tutaj bardzo mocno wspomagany, kierownica chodzi leciutko, nie ma tutaj problemów. Sam wygląd tej kierownicy jest super, podoba mi się bardzo. Ja jestem kierowcą B M W, więc ja siedzę zawsze bardzo do tyłu, nogi do przodu i tą kierownicę mogę sobie na maksa przyciągnąć do siebie. Mogę sobie ją chwycić, czuję się jak w-, za kierownicą jakiegoś bolidu L M P jeden. Za kierownicą mamy łopateczki. Fajnie, bo łopateczki są przymocowane nie do kierownicy, tylko do kolumny kierowniczej. Tak jak to powinno być w każdym samochodzie z łopatkami. Peugeot zrobił to dobrze. Łopatka jest plastikowa z takim pseudometalowym, nie, to jest metal, z takim metalowym wykończeniem. Ja nie jestem fanatykiem łopatek w samochodach, nie zmieniam tego na łopatkach. Po prostu się na tym nie znam. Ale łopatki są, działają, działają szybko. Patrzcie, trójka, czwórka, piątka, znowu czwórka, trójka, jedziemy, uuu, tu, tu, czwórka, piątka. No są, ja z nich nie korzystam, ale są. Fajnie, lepiej mieć niż nie mieć. Za łopatkami mamy dźwignię do wycieraczek oraz kierunkowskazów. Te dźwignie nie pasują do wnętrza, bo są takie archaiczne, ale mi się to podoba, ponieważ te dźwignie działają normalnie. Włączam kierunkowskaz, ona jest na górze. Wyłączam, ona idzie na środek. To nie są jakieś przekombinowane, inteligentne dźwignie, są normalne dźwignie kierunkowskazów. Kierownica, oprócz tego, że jest malutka, fajnie leży w dłoniach, to jeszcze w dodatku ma tutaj taki specjalny uchwyt, jeżeli wasze mm, tam nawyki z jeżdżenia B M W przeniosą się do Peugeota, to możecie jeździć tak jak B M C. Jest mega fajnie, specjalnie płasko wyprofilowane, możemy sobie tak trzymać, jest ok. Kierownica nie jest okrągła, ona jest taka tu spłaszczona, tu spłaszczona. Czy to przeszkadza przy parkowaniu? Absolutnie nie. Samochodem parkuje się fajnie, samo uczucie podczas manewrów takich ciasnych jest naprawdę w porządku. Kierownica chodzi bardzo leciutko, więc jakieś tam parkowanie nie jest żadnym problemem. Kierownica jest również wyposażona w przyciski i nieszczęsną blendę, czy tam lerę, to na kierownicy się nazywa lera, nieszczęsną lerę z plastiku piano, który palcuje się Okropnie, ale czego się nie robi dla designu. Na samym dole kierownicy mamy dumne logo G T, o czym świadczy nam dosyć bogate wyposażenie, bo auto ma bardzo dużo opcji, o czym świadczy nam czarna podsufitka i o czym świadczą nam różne dodatkowe znaczki z zewnątrz, troszkę inne lampy, troszkę inaczej narysowany grill. Ok, przejdźmy sobie teraz do systemu infotainment, który chyba jest tutaj najważniejszy w tym samochodzie, no bo teraz, no umówmy się, w każdym nowoczesnym samochodzie infotainment jest najważniejszy. Tak jak wcześniej wspominałem, mamy tutaj takie przyciski szybkiego wyboru. Wybieramy sobie muzykę, na przykład źródło, Bluetooth, auto się bardzo szybko łączy telefonem, więc tutaj nie miałem jakichś problemów z tym infotainmentem. Czasem zdarza się tak, że infotainment zaraz po odpaleniu musi troszkę pomyśleć, ale jakichś super problemów z tym nie miałem. Wkurza mnie na przykład to, że on jest dosyć skomplikowany. Ja pamiętam, że w starych autach, jeżeli chcieliśmy zmienić natężenie podświetlenia, to to było po prostu tutaj taki, taki jakby takie kółeczko, albo tutaj takie kółeczko i tym sobie zmienialiśmy intensywność podświetlenia zegarów i, i, i całego kokpitu. Tutaj musimy troszkę się przeklikać przez menu i z wieloma ustawieniami tak jest, że trzeba się przeklikać przez menu. Ustawmy sobie ten wyświetlacz, to wchodzimy tak w opcje, ustawienia audio, nie tylko w opcje, konfiguracja ekranu, jasność. I tutaj sobie wybieramy jasność minimalna, maksymalna. Sam system jest responsywny, fajnie sobie odpowiada na mój dotyk palca. Natomiast no wkurza mnie to, bo jest nie do końca intuicyjny. Ja szukałem tego, żeby wyciemnić te zegary tutaj w ustawieniach deski rozdzielczej, ale w ustawieniach deski rozdzielczej wybieramy sobie mm, te tryby tego naszego osobistego trybu. Zaraz wam to pokażę. Kurczę, osobisty tryb deski rozdzielczej. Tutaj, ja wam o tym wspominałem przed chwilą. Tutaj sobie wybieramy, co nam się będzie wyświetlać. Mamy obrotomierz, pojawia się obrotomierz, super. Ustawienia deski rozdzielczej, komputer pokładowy, ok, pyk, pojawia się komputer pokładowy. No spoko, jest ok, troszkę za dużo klikania, mogliby to rozwiązać jakimiś dwoma przyciskami albo jakoś tak. Nie mamy wykrycia nieuwagi, o nie, i co teraz? Tak to wygląda wewnątrz, głośniki grają przyjemnie, nie ma tutaj jakiegoś super mega basu, ale to nie są jakieś głośniki od podwykonawcy, jakiś Bowers and Wilkins albo Burmester, to są seryjne peugeotowskie głośniki. Tej generacji grają dobrze, mój dobry przyjaciel ma poprzednią generację, mówi, że tam grają źle, tutaj grają dobrze według mnie, na moje potrzeby wystarczają, bas jest wystarczający, więc niczego więcej tutaj nie potrzebuję. Nawigacja, no jest troszkę archaiczna pod względem wyglądu, działa no w miarę, natomiast mówiąc tak szczerze, ja nie jestem fanatykiem nawigacji wbudowanych w auto, bo i tak wszędzie jeżdżę na Google. Denerwuje mnie to, a propos Google'a i propos telefonu, że samochód nie ma zaimplementowanego CarPlaya. Podłączo-, podłączyłem się kabelkiem z moim iPhonikiem. CarPlaya nie ma. Peugeot ma jakąś własną aplikację dedykowaną do łączenia się przez Bluetooth z telefonem, ale nie jest to CarPlay. Szkoda, CarPlay jest super. Fotele w wersji G T są mocno rozbudowane, mamy tutaj podnóżki, podkolanniki, podudniki, mocno rozbudowane trzymanie boczne, wszystko jest pompowane elektrycznie, przesuwane, regulowane manualnie, ale pochylenie jest realizowane za pomocą sterowania elektrycznego. Fotele są bardzo wygodne, nie męczą na trasie, denerwuje mnie tylko to, że nie mają jakiegoś łamania albo że zagłówek nie, nie podpiera nam głowy. W normalnej pozycji normalnego kierowcy, który jeździ normalnie, to nie jest problem, bo normalny kierowca siedzi bardziej pionowo, natomiast ja siedzę bardzo mm, leżąco i dla mnie to jest problem, bo cały czas tą głowę muszę trzymać w górze, nie? Poza tym fotele są wyśmienicie niesamowite. Omówiliśmy sobie już to wnętrze tego auta, zaraz sobie omówimy, jak to auto jeździ, a jeździ dosyć przyjemnie. Przyjemnie przyspiesza, przyjemnie hamuje, ale najprzyjemniej chyba skręca. Układ kierowniczy jest bardzo bezpośredni. Spójrzmy, tutaj musimy zwolnić, zagalopowałeś się, Robert. Damn boy. Układ kierowniczy jest bardzo responsywny i bardzo szybko reaguje na to, co ja mu każę. E, na przykład spójrzcie, szybki ruch kierownicą w prawo, auto już od razu skręca. Szybki ruch w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Nie, nie wyczuwam tutaj żadnego jakiegoś takiego luzu. Auto jest zwarte i chce skręcać. W samych zakrętach, czy też na serpentynach. Ja wczoraj miałem ten, ten samochód na autostradzie. Wiecie, jak są wjazdy, to są te ślimaki. Ja zawsze samochody pod względem przyczepności testuję sobie właśnie na takim ślimaku. Wjeżdżam na niego, skręcam i dodaję gazu, sprawdzając, w którym momencie zadziała elektronika albo zaczną piszczeć opony. No w Peugeocie było to bardzo późno. Auto jest naprawdę zwarte i fajnie się prowadzi. Pomimo tego, że jest przód napędem, to prowadzi się bardzo w porządku. Jedziemy teraz z troszkę wyższą prędkością i przy wyższej prędkości ujawnia nam się wada designerskiego rozwiązania. Szyby w tym samochodzie w drzwiach są bez ramek. Tutaj mamy tylko taflę szkła i drzwi. One są podzielone na pół, nie ma tu żadnego słupka. I przy większej prędkości słyszymy szum. Szyba jest domknięta, nie da się jej bardziej otworzyć i szumi. Ja tu słyszę szum. Przy stu na godzinę ten szum już się zaczyna pojawiać. On nie narasta, on nie jest jakiś super denerwujący. Wczoraj jechałem tym samochodem troszkę ponad sto kilometrów na godzinę i, i można było rozmawiać normalnie, po cichutku, bez żadnego podnoszenia głosu, dosyć komfortowo. Nie jest ten dźwięk jakiś mega angażujący, on po prostu, po prostu wiemy, że szumi. Nic wam więcej o tym nie jestem w stanie powiedzieć. E, przejdźmy sobie może do skrzyni biegów. Skoro omówiliśmy to, w jaki sposób ten samochód reaguje na ruchy kierownicą, no żeby sprawdzić, jak on się prowadzi, to tak naprawdę musielibyśmy pojechać na tor. Ja niestety nie mam tyle czasu, żeby to auto wziąć na tor i też chyba nie widzę potrzeby, żeby zwykłego rodzinnego Peugeota brać na tor, żeby sprawdzić, jak się prowadzi. W normalnej jeździe na daily prowadzi się fajnie, nie angażuje zbytnio kierowcy, jedzie tam, gdzie chcemy, a gdy chcemy, to Możemy szybciej na tej kierownicy rączkami pokręcić i to auto też akceptuje nasze takie wybory. Więc jeżeli chodzi o jazdę, to na plus. Skrzynia biegów nie przeszkadza w tej jeździe. Mamy tutaj na pokładzie ośmiobiegowy automat, który zmienia biegi tak jak na nowoczesny ośmiobiegowy automat przystało. Nie przeszkadza nam w tym. Czasami, czasami zdarza się jakieś takie mocniejsze wszarpanie biegu, szczególnie przy przepięciu z jedynki na dwójkę. Czasami też automat musi troszkę pomyśleć przed redukcją, ale poza tym ogólnie same wrażenia z obsługi tego automatu są w porządku. On po prostu jest, nie wychodzi nam tutaj na prowadzenie. Nie jest to jakaś skrzynia F jeden z Ferrari albo skrzynia z B M ki M cztery, które nam te biegi zmieniają w taki sposób, że my jedziemy, one tak one nam te biegi wbijają. Ten automat jest normalny, francuski, cywilizowany. Zawieszenie w tym samochodzie jest troszkę francuskie. Wybiera nierówności niesamowicie dobrze. Wybiera je miękko, sprężyście, nie ma jakiegoś bujania, nie jest to typowy Francuz, taki jak na przykład Renault Safran. Jest to Francuz, ale lekko zniemiecczony. Auto stoi dosyć wysoko, co widać, że jest taką lekką kozą. Widzieliście teraz, jak fajnie pokonałem to rondo. On jest przyjemny w prowadzeniu. Auto stoi dosyć wysoko, dzięki temu żadne progi zwalniające ani jakieś nieprzyjemne nieprzyjemnostki nie są nam straszne, ale przez co tracimy troszkę na designie, chociaż auto nadrabia tak czy siak tym, jak jest narysowane. Start-stop mnie nie wkurza, wyłącza się, załącza się wtedy, kiedy powinien. Czasem jak chcę sobie podjechać leciutko na światłach, to muszę poczekać kilka minut, albo czasem jak muszę się tak super szybko włączyć do ruchu, to muszę poczekać kilka sekund, żeby ten silnik się odpalił. Jest to troszkę denerwujące, no ale jeździłem samochodami z gorszym start-stopem niż tutaj. Ogólnie podsumowując, Peugeot pięćset osiem, kiedy wyszedł, to był dla mnie jakimś szokiem. Był to niesamowity samochód, był śliczny, pięknie narysowany, ten środek był niesamowity. I on był dla mnie taką jakby troszkę legendą, a niby nie powinniśmy się spotykać z naszymi legendami. Teraz udało mi się z tym samochodem skonfrontować i w ogóle się nie rozczarowałem. Jest to auto, które jeździ tak, jak ja lubię, jak auta powinny jeździć. Jest bardzo przyjemne w jeździe, nie przeszkadza, jest komfortowe, wygodne, dobrze wyciszone oprócz tych e, szyb bez ramek, ale no design, design, coś za coś, moi drodzy, coś za coś. Prowadzi się świetnie, mało pali, ma fajny automat, jest ładnie narysowane. W nocy się tym fajnie jeździ, bo ma fajny ambient light, który nie przeszkadza, nie wali w oczy, nie mamy tutaj dyskoteki, tylko dyskretne światełko. Ogólnie Peugeot pięćset osiem to jest jeden z niewielu samochodów, który mógłby konkurować e, o moje serce z B M W E czterdzieści sześć, moim czarnym, najszybszym, najczarniejszym, najukochańszym. Jakbym miał e, kupić sobie jakieś auto na daily, takiej średniej klasy, to chyba bym wziął pięćset osiem.
Bo jest bardzo poprawny, ma kilka tych swoich francuskich wad, ale jest, jest w porządku. Jedną z głównych wad, które zauważyłem wczoraj, tak wiecie, nikt chyba na to nie zwrócił uwagi, ja na to zwróciłem uwagę. W poprzedniej pięćset ósemce cup holder był problemem, bo jak go otwieraliśmy i wkładaliśmy kubek, to nie widzieliśmy infotainmentu. Teraz panowie z Peugeota chyba się zreflektowali, wiedzieli, że popełnili błąd z tym cup holderem, który zasłania infotainment i dali cup holder tutaj. Ale jeżeli zamówimy sobie dwie średnie kawy z Maka, to no nie możemy z nich korzystać, bo one się po prostu obcierają, się tak zakleszczają tutaj. Ten cup holder jest za blisko siebie i to mi się nie podoba, ale to jest jeden z niewielu minusów tego Peugeota. Ogólnie samochód jest wspaniały, chcę go mieć bardzo, chcę nim jeździć, ja bym go kupił w wersji kombi i bym sobie tak nim jeździł, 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 pokonywał trasy i tak bym sobie z nim żył, bo auto nie przeszkadza, wręcz pomaga. Za kierownicą tego samochodu odpoczywam, jest ładne designersko, bardzo przyjemne auto, bardzo je lubię, kocham je bardzo, jest super.